<laughs> Chloe jest przegrywem, spójrz na te włosy. Dziewczyny, przestańcie! Dzieci, cisza! Poznajcie nowego, to Jackson. Cześć dziewczyny, zaprzyjaźnimy się? Wow, jest po prostu niesamowity. Cześć, e, jestem Chloe. Charming, on nie jest na twoim poziomie. Jest mój. Tak źle się czuję. To niesprawiedliwe. Ha, może mała przeróbka pomoże. Trzymałam tę kosmetyczkę w szafie i w końcu jej potrzebuję. Lista kontrolna mówi, że higiena jest najważniejsza. Zacznijmy od włosów. Teraz szampon specjalny do kręconych. Spień i spłucz. Świetna robota. Już mi się nie podobają. Teraz pielęgnacja skóry. To wystarczy. Stwórzmy bąbelki i spłuczmy. Dobrze. Teraz usuń wszystkie pryszcze. I maseczka z mąki kukurydzianej z witaminami prosto na skórę. Zdrzemnij się. Fajnie. Wyreguluj mi brwi. Oddech musi być świeży. Użyj miętowej pasty do zębów. Wyczyść mi uszy patyczkami.
Wow!
Wow, jest idealnie. Pomóż Chloe zebrać trzy przybory do makijażu.
Nie to. Tak, tusz do rzęs. Źle. Nie. Cień do powiek? Szminka? Na pewno. Zrobiliście to. Teraz muszę zmienić makijaż. Na początek idzie podkład. Delikatnie zblenduj. Nowe brwi to to, czego potrzebuję. Pomadka. Fajny kolor. Ale chcę dodać błyszczyk. Sporo cieni do powiek. W makijażu nie ma zasad. Trochę różu doda świeżości. Eyeliner, który sprawi, że oczy będą większe. Na koniec nie zapomnij o tuszu do rzęs. Wow, co za modny wygląd. Wybierz prawidłową odpowiedź. To Chloe. Teraz przejdźmy do fryzury. Na początek chcę, żeby moje włosy były suche. Przeczesz to. Wypróbujmy. Kolor jest zły. To nadal nie to. Nie jestem Kleopatrą. Wygląda fantastycznie, wow! Trochę to odmieńmy. Nie wyglądało tak fajnie nawet w marzeniach. Kto jest mamą Chloe?
Kopciuszek, racja. To co z moimi paznokciami? Naprawmy je. Umyjmy ręce. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Pianka. Teraz ładnie spiłuj. I przymocuj tipsy. Czarny lakier wygląda niesamowicie fajnie. Kilka dodatków. Ten projekt wygląda wspaniale. Kto mieszka w tym pałacu? Racja, to Red. Jestem gotowa zmienić swój styl. Zobaczmy. Pierwsze. Dziwnie na mnie wygląda. Drugie. Czy to nie za dużo błysku? Trzecie. Nie, schowajmy to. Czwarte. Prawdziwy wygląd bad girl. Jestem boska. I wiem, czego potrzebuję. Ho, nie jestem tego pewna. Mm, rzućmy okiem na co innego. Hmm, to jest nieco dziwne. Tak, niesamowity wybór. Co ukradły Chloe i Red, by zmienić przyszłość? Dowiedziałeś się? Powiedz nam. Strój nie może być bez dodatków.
Nie, nie podoba mi się to. Myślę, że to nie pasuje. Ciekawe, tak. Udało mi się. Ukończyłam wszystkie punkty listy kontrolnej. Cześć, laski. Mamy dobry dzień, nie? Co? Chloe? Oczom nie wierzę. Może kino po szkole? O, kim jest ta piękność? Jest taka stylowa. Ej, a ja? Chcesz iść do kina, Chloe? Czemu nie, Jackson? Nie sądziłam, że jesteś taki romantyczny. Bardzo podoba mi się ta randka. Hej wszyscy! Podoba wam się styl łobuziary Chloe? Zostawcie komentarz i wybierzcie najlepszy strój.